Co zmienić w programie zanętowym podczas łowienia w zimnej wodzie? Przede wszystkim należy zrozumieć, że w przeciwieństwie do lata program zanętowy nie powinien karmić ryby, a jedynie ją przyciągać. Ponieważ ryba jest mało aktywna i jej metabolizm jest spowolniony, bardzo łatwo ją przekarmić i nie otrzymać żadnego brania. A więc kulki proteinowe powinny być wyłącznie rozpuszczalne. Pelet drobny, mniej tłusty i szybko rozpuszczalny, na przykład miks peletów na zimną wodę lub pelet amino. Koniecznie dodawaj Fresh XS. Zawiera składniki odżywcze, ma przyjemny zapach i nie przekarmi ryby. Haczyki i przynęty powinny być małe, w rozmiarze 12 lub 10. Z przynęt polecamy mini Tic Tac. Konopie i orzech tygrysi można pozostawić, ponieważ dobrze działają o każdej porze roku. Można je również wrzucać do wody zmielone, aby lepiej sygnalizować punkt zanętowy. Często pojawia się pytanie, jaki smak zanęty wybrać w zimnej porze. Zawsze używamy rybnych smaków, które doskonale sprawdzają się o każdej porze roku. Karp w naturze żywi się małżami, drobnymi rybami i larwami, dlatego te zapachy odbiera jako źródło wysokobiałkowego pokarmu. Trzymając się tych wskazówek, na pewno poprawisz swoje wyniki na rybach.